Witam Cię już w trzecim wideo. Dzisiaj ogłoszenie wyników konkursu. Wygrał Koder. Moim zdaniem najbardziej wartościowy komentarz, chociaż muszę przyznać, że nie miałem łatwo, bo napisaliście bardzo dużo świetnych, bardzo dużo merytorycznych komentarzy, z których można wyciągnąć naprawdę daleko idące wnioski. Koder, kurs jak poderwać dziewczynę na związek, jak zdobyć dziewczynę na związek, właśnie wysyłam do Ciebie. Tak jak widzicie, na początku nie możesz nastawiać się na to, żeby na siłę proponować dziewczynie związek. Ona musi zacząć stopniowo inwestować i to jest tak w rzeczywistości proces. Zresztą widać to po komentarzu Kodera, także jeśli chcesz więcej szczegółów dowiedzieć się, w jaki sposób właśnie z sukcesem zdobyć dziewczynę na związek, to przeczytaj sobie ten komentarz. Dzisiaj natomiast chciałem Ci powiedzieć o czymś trochę innym. O tym, żeby się wyróżniać, kiedy podrywasz dziewczynę. Dla kobiety jest bardzo ważne, żeby facet, który ją podrywa, traktował ją wyjątkowo, żeby to się zdarzyło w wyjątkowych okolicznościach. Więc super sprawdza się coś takiego jak błyskawiczne randki. Błyskawiczna randka ma miejsce wtedy, kiedy podchodzisz do dziewczyny i od razu z ulicy, z centrum handlowego zabierasz ją na kawę, zabierasz ją na piwo, gdzieś, gdzie możesz z nią usiąść. Jeśli dodatkowo spędzisz z dziewczyną trochę czasu na takiej randce, godzinę, dwie godziny, to dziewczyna często od razu inaczej cię traktuje, mówi ci, że jesteś facetem, jakiego jeszcze nie spotkała, że nikt czegoś takiego jeszcze jej nie zrobił, że nikt jeszcze w taki sposób ją właśnie nie zabrał na randkę czy spotkanie, a przede wszystkim wzrasta szansa na to, że ona ci będzie mówiła, że takiej randki jeszcze nie miała. Także przetestuj to, bo ja wiele razy właśnie zabierałem dziewczyny z ulicy, z deptaku do jakiejś kawiarni i potem ta znajomość nabierała bardzo dużego tempa, dziewczyny były o wiele bardziej zainteresowane i dużo więcej inwestowały od siebie niż na takich zwyczajnych randkach. Tak więc szybkie randki to naprawdę metoda do tego, żeby dziewczyna od początku traktowała cię jako wyjątkowego faceta. Ja dla ciebie nagrałem dwie takie randki w pełnym materiale z dźwiękiem. Posłuchasz, w jaki sposób kursant na nagraniu zabiera dziewczyny na randkę, co im dokładnie mówi i w jaki sposób z nimi działa, że dziewczyna jest stopniowo coraz bardziej zainteresowana. Przygotowałem dla ciebie kurs, jak już się pewnie domyślasz, jak zdobyć dziewczynę na związek. W tym kursie dowiesz się, gdzie poznać atrakcyjną dziewczynę, co jej dokładnie mówić, co pisać w es em esach przed związkiem, w trakcie związku, jeśli dziewczyna się już na niego zdecyduje, jak właśnie długofalowo prowadzić tą relację z kobietą, taka, że, tak żeby się właśnie w tobie zakochała, żeby poczuła chemię i dokładnie pokażę Ci, jak to zrobić od A do Z.
W pierwszym module kursu dowiesz się ogólnie, jakimi zasadami powinieneś się kierować, aby zdobyć dziewczynę na związek. Między innymi wytłumaczę Ci, w jaki sposób rozmawiać z dziewczyną na pierwszych spotkaniach, co jej dokładnie mówić, w jaki sposób, w jaki sposób ją zainteresować, a więc jak ją nakierować na to, co Ty chcesz. Jakich błędów powinieneś się wystrzegać, bo musisz mieć świadomość, że dużo facetów właśnie popełnia te błędy, a potem się dziwi, że jest pierwsze spotkanie i dziewczyna w ogóle nie odpisuje, ani nie ma ochoty na spotkanie, więc ten materiał to naprawdę obowiązkowa pozycja dla tych, którzy szukają jednej dziewczyny na dłużej, czegoś stałego, bo tutaj dokładnie tłumaczę, w jaki sposób pokazać też to kobiecie. W drugim module z kolei tłumaczę Ci najważniejsze etapy tworzenia związku z dziewczyną. To nie jest tak, że poznajesz dziewczynę i od razu ona wchodzi z tobą w głęboki związek, od razu dużo inwestuje. Pewne rzeczy wymagają czasu. I w tym module kursu dokładnie pokażę Ci, jak to wszystko zrobić, jak przejść przez poszczególne etapy związku, żeby stworzyć z dziewczyną mocny, stabilny emocjonalnie związek, tak że będziesz wiedział, że ta dziewczyna Cię nie zdradzi, nie zostawi i będziesz mógł mieć w niej oparcie, będziesz mógł się w niej zakochać. No i oczywiście też wiadomo, że dzięki temu będziesz miał dużo przyjemności, regularny seks, możliwość spędzania z tą dziewczyną dużej ilości czasu. W module trzecim opisuję Ci niezwykle ważną rzecz, z którą ma problem bardzo dużo facetów. Jak utrzymać związek z kobietą na dłużej. Wiele facetów poznaje dziewczynę, ale ten związek szybko się kończy albo rozpada. Ja Ci pokażę tutaj najbardziej mocne metody, które sam stosuję i które powodują, że dziewczyna momentalnie dużo bardziej zaczyna się wkręcać w ten związek. Pokażę Ci, jak nie utracić pewności siebie w związku. To wszystko wytłumaczę Ci na moich rozmowach z dziewczynami w związku. Pokażę Ci, w jaki sposób piszę z dziewczynami, w jaki sposób z nimi rozmawiam. A także pokażę Ci na wywiadzie z dziewczyną, czego kobieta wymaga od faceta, tak na serio spotykając się z nim dłużej. Opowie Ci o tym dziewczyna, tak więc zobaczysz to nie tylko z mojej perspektywy, ale także z perspektywy kobiety, z którą przeprowadziłem bardzo długi wywiad, w którym ona otwiera się, mówi, co ją drażni w facetach na początku. Dzięki temu nie będziesz popełniał takich błędów jak większość facetów i twoja szansa na sukces zwiększy się, myślę, że co najmniej kilkukrotnie. W module cztery dostaniesz ode mnie gotowe rozmowy, teksty i sposoby na to, co możesz pisać dziewczynom. Dostaniesz gotowy schemat komunikacji z dziewczyną przed związkiem, czyli wtedy, kiedy musisz najbardziej uważać, ale także w związku, żeby nie popełnić tych fatalnych błędów, yy, które popełnia większość mężczyzn, pewnie i ty, skoro oglądasz ten materiał, to też nie masz takich efektów z kobietami, jakie byś chciał. Także Naprawdę wartościowa wiedza, której do tej pory nie pokazywałem na taką skalę. Naprawdę napracowałem się przy tym kursie, przy tym materiale i masz tutaj wiele godzin wiedzy bardzo praktycznej, które mo- którą możesz od razu zastosować i wierz mi, że dziewczyny ci tego nie zapomną, bo dokładnie to jest to, co one chcą usłyszeć. Czyli dzięki temu materiałowi będziesz w stanie dokładnie w punkt idealnie powiedzieć dziewczynie to, co ona chce na odpowiednim etapie znajomości. Dzięki temu nie będziesz popełniał błędów i ona nie będzie robiła ci zbyt dużo testów. To naprawdę wiele ułatwia i wierz mi, że jestem przekonany, że jeśli obejrzysz ten materiał, to wiele się zmieni i dziewczyny zaczną reagować na ciebie zupełnie inaczej. W module pięć pokazałem ci najbardziej wyjątkowe, ale też szokujące sposoby na to, żeby pokazać dziewczynie, że ta cała znajomość z tobą jest na początku już wyjątkowa. Pokazałem Ci nagrania dwóch randek, gdzie mój kursant idzie z dziewczyną na kawę, w jaki sposób obchodzi jej opory, w jaki sposób buduje zaufanie, zainteresowanie i zobaczysz to wszystko na nagraniach wideo z dźwiękiem. Oprócz tego pokażę Ci bardzo nietypowe sposoby na to, jak możesz zaczepić dziewczynę na ulicy, albo w pracy, albo w szkole. Oczywiście to wszystko dostaniesz naprawdę sporo tych sposobów i szczegółowo Ci omówię, o co w tym chodzi i jak Ty sam możesz tworzyć tego typu nietypowy podryw, który wyróżni Cię z grona innych facetów i sprawi, że dziewczyna będzie to odbierała jako coś innego, coś oryginalnego i będzie patrzyła na Ciebie jako na faceta, w którym chce się generalnie zakochać. Jeśli masz taki problem i taką i chcesz poznać dziewczynę na związek, masz dość ciągłego podrywania dziewczyn, chcesz sobie znaleźć dziewczynę na dłuższy okres czasu, z którą będziesz mógł uprawiać normalnie, regularnie seks, będzie ci z nią dobrze i nie będziesz się bał, żeby się w niej tak naprawdę zakochać, bo będziesz widział, że ona jest w tobie zakochana, jest dla ciebie bardzo dobra. Jeśli chcesz, to mam tutaj dla ciebie naprawdę gotowe rozwiązanie. Mam, nagrałem cały kurs, jak zdobyć dziewczynę na związek. I naprawdę, co, co jest dobrego w tym kursie? To, że ten kurs to jest czysta praktyka. To, co dostajesz w tym materiale, to jest czysty konkret, nagrane podejścia na wideo z dźwiękiem, omówienie wszystkich obiekcji dziewczyny, jakie ona ma przed wejściem, jakie one mają przed wejściem w związek z facetem, a także wyjaśnienie wszystkiego na rozmowach z dziewczynami. Jednak ten kurs y, usuwam już w poniedziałek dwudziestego szóstego października za tydzień. Y, Mam dla Ciebie dobrą informację. Jeśli zainwestujesz w ten kurs do dwudziestego pierwszego października, do środy, do godziny dwudziestej czwartej, to od siebie dokładam kolejny kurs, który sobie wybierzesz ze strony kobiety i podryw kropka p l. Dowolny kurs, który Ci się spodoba, możesz sobie wybrać.
Jednak ta promocja jest tylko ograniczona dla pierwszych dwudziestu osób, które zdecydują się zainwestować w ten materiał. Naprawdę wierzę, że ten materiał Ci pomoże, bo włożyłem w niego dużo pracy. Masz tam wytłumaczone wszystko od podszewki, więc to nie jest teoria, którą musisz oglądać godzinami i zapisywać sobie na karteczce wnioski, tylko wszystko zostało zrobione w taki sposób, żebyś Ty od razu po oglądnięciu każdej części kursu mógł to zastosować praktycznie do rozmowy z dziewczyną, tak żeby odnosić oczekiwane efekty. Jeśli jesteś zdecydowany, chcesz więcej informacji, gdzie możesz pobrać kurs, to wejdź na stronę jak zdobyć ją kropka uwodzenie w dzień kropka p l. A nie, to był in, to jest inny link. Kliknij po prostu pobierz teraz, kliknij pobierz teraz pod filmikiem. Ja tutaj postaram się dodać jeszcze na dole z YouTube'a dotację, tak żebyś sobie mógł wziąć na tą stronę. Tak żebyś sobie mógł wziąć, wejść na tą stronę i pobrać właśnie ten materiał. Do usłyszenia, cześć.